Partnerem programu jest miasto Zielona Góra, stolica polskiego winiarstwa.
Sponsorem audycji jest Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Zielonej Górze, operator programu Czyste Powietrze.
Na program zaprasza Swiss Krono, producent naturalnie wodoodpornych podłóg. Swiss Krono. Dobrze się układa.
Przystanek Winobranie.
Przystanek Winobranie, wracamy do naszego studia, a w nim Zdzisław Strach, prezes Centrum Biznesu razem z nami. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich mieszkańców Zielonej Góry i gości, którzy przybyli na tegoroczne winobranie.
Tych gości tutaj mnóstwo, jak rozglądamy się poza nasz przystanek, tłumy po prostu już w pierwszy dzień. Raczej trzeba było się tego spodziewać, na to na pewno liczyliście, no i też z pewnością sporo pracy było nad tym, aby to wszystko tutaj w Zielonej Górze przygotować. Miasteczko winarskie, winiarskie, cały deptak, cała ta infrastruktura.
No, przygotowania do winobrania rozpoczynamy kilka miesięcy wcześniej, natomiast ten ostatni okres to jest związany właśnie, jak tutaj pan redaktor zauważył, z ustawieniem tej całej infrastruktury. Dodam także, mamy tutaj w sercu winobrania, czyli w miasteczku winiarskim, czterdzieści trzy winnice i sześć domków, w którym reprezentowany jest lubuski produkt regionalny oraz przy pomniku Bachusa Zielonogórska Palmiarnia oferuje wina winobraniowe, a więc to jest samo miasteczko. Ponadto sto osiemdziesiąt trzy stoiska na jarmarku, tym, tym klasycznym jarmarku winobraniowym, no, trzy sceny, zaułek myśliwski, no dużo, dużo, dużo spraw.
Coraz ciaśniej mam wrażenie z roku na rok. Jak sobie z tym wyzwaniem poradziliście?
Tak, to, to widać, że jest cia-, coraz ciaśniej, no miasta nie rozciągniemy, tutaj teren jest określony, więc trzeba będzie w perspektywie w przyszłości pomyśleć, jak rozwiązywać pewne strefy, z czego zrezygnować, a co ewentualnie dodać. Na pewno ta powierzchnia też się, że tak powiem, kurczy, jeśli chodzi o udział tej infrastruktury winiarskiej przez ogródki, które no niestety, ale funkcjonują przez cały okres lata, czyli to tak zwane sezonowe przez cały sezon, od jakiejś tam wiosny do jesieni, czy pr-, praktycznie do późnej jesieni. W związku z tym tego terenu jest coraz mniej, ale obecność tych ogródków, no, ja tak dodaję też tego sznytu całkowicie dla, dla tych imprez i, i instytucji i, i, i no, bu-, budowli, które stoją postawione na czas tylko winobrania.
Wspomniał pan, że te przygotowania trwają kilka miesięcy. To nie jest jakby przygotowanie na ostatnią chwilę. A czy dzisiaj, kiedy to winobranie startuje, wszystko jest już dopięte na Ostatni guzik. Czy jeszcze pan się o czymś boi i jeszcze jakieś przygotowania trwają?
Nie, na, tą, na dzień dzisiejszy, czyli start winobrania, wszystko, co jest niezbędne do przeprowadzenia tak dużej imprezy, bo powiedzmy sobie szczerze, jest to bardzo duża impreza, mało tego organizowana w samym centrum miasta, miasta, dużego miasta. Mamy wszystkie sprawy załatwione, formalne, czyli wszystkie zgody, decyzje, tymczasowe organizacje ruchu, no i inne, że tak powiem, dokumenty, które są związane z prowadzeniem takiej imprezy. Dodatkowo funkcjonują służby nasze, ta cała część sanitarna, medyczna, także jest wszystko okej.
Pan ma przegląd w zasadzie no, sporego e, kawała, kawałka historii, jeśli chodzi o winobranie. E, jak to wyglądało kiedyś? Jak to jest teraz? Czy pan zauważył jakieś e, szczególne zmiany, jakieś ciekawostki, rzeczy, których kiedyś nie było, są teraz, a może były kiedyś, a teraz ich po prostu nie ma?
Ja tak myślę, jak liczę według naszych jakichś tam statystyk, to jest chyba około sto siedemdziesiąte trzecie winobranie w Zielonej Górze. Z tego mój udział to mniej więcej trzydziesty w tych granicach, czyli to jest początki roku dwudziestego i kilka winobrań wcześniej jeszcze, tam raczej w formie takich rozliczeń finansowych winobrania. Także no, trochę się wydarzyło o tym, co ciekawego i najistotniejszego, które nastąpiło, czyli to jest ta ewolucja, czyli próba wejścia, reaktywowania winiarstwa na tych ziemiach, które poprzednicy, za poprzedników słynęła ta, tutaj te tereny, czyli winnic, których, których było tam kilkaset, nawet chyba ponad dziewięćset. Odradzanie się tego sukcesywne i to widzimy również po udziale winiarzy w samym winobraniu, czyli w tym miasteczku tutaj to jest takie namacalne, bo widzimy, ile jest winnic. Zaczynaliśmy od tego, że stoiska winnic były, sprzedawano tam wtedy sadzonki, jakieś tam inne wytwory z winogron, natomiast z czasem w, w winem winobraniowym, to jako kolejny przykład, były wina z miast partnerskich. No i o, chyba od szesnastego roku najpierw pilotażowo z winnicy Saint Vincent puściliśmy pięćset butelek win lokalnych, już tych win, które miały wszelkie, że tak powiem, znamiona i cechy, żeby mogły być sprzedawane i podawane do handlu, oczywiście też swoją jakość. I od tamtego następnego roku były już te konkursy wyboru win, win winobraniowych i pokazuje to też ilość winnic. Kiedyś Musieliśmy dzielić strefę winiarską na lewą i prawą stronę tutaj tego placu wokół ratusza, gdyż ci, którzy mieli mniejszą ofertę, informacje o, o tym winie i, i winnicy, krócej chcieli funkcjonować, w związku z tym jedna część była do godziny osiemnastej, a druga na przykład do dwudziestej pierwszej. Dzisiaj problemem jest co innego. Winiarze chcą jak najdłużej uczestniczyć w tym miasteczku, w związku z tym to pokazuje to, że po, po pierwsze mają określony towar, który mogą za, zaoferować mieszkańcom i gościom. I mówię, i ta ilość winnic, które powstało, jest, jest tak według danych aktualnie w województwie lubuskim ponad, ponad sto winnic, z czego koncesje te takie, żeby móc prowadzić fachową sprzedaż, czyli wina, które ma, posiadają akcyzę i tak dalej, jest ponad sześćdziesiąt.
A myśli pan, że tych winiarzy, tych budek będzie jeszcze więcej w kolejnych latach? To się będzie rozrastać?
No myślę, że biorąc pod uwagę klimat, który nam się zaczyna robić, który sprzyja akurat winu i winarstwie, winiarstwu, będzie na pewno miał wpływ na to, że i oczywiście ukształtowanie terenów na ziemi lubuskiej, a więc ten wał zielonogórski i podobne tam różnego rodzaju region, rejony, które są, gdzie można winogrona uprawiać, będzie powodował, że tych winnic będzie jeszcze przybywało, nie?
Tutaj padło takie stwierdzenie, że to o, o reaktywacja musiała nastąpić, tak, tej działalności winiarskiej. Wczoraj też zastanawialiśmy się podczas degustacji komentowanej spaceru z lampami naftowymi organizowanego przez Fundację Tłocznia wraz ze szwedzkim blogerem Jonathanem Garbim, który tutaj wizytuje Zieloną Górę, podziwia, spisuje wszystkie najciekawsze rzeczy. Co spowodowało tę przerwę, jeśli chodzi o działalność winiarzy i jak udało się właśnie do tej reaktywacji doprowadzić?
To znaczy tak, po pierwsze to było ten, był okres wojny, to, to mówię o poprzednikach, następnie jak powróciliśmy na tę ziemię, był taki okres, że to winiarstwo praktycznie zamarło, jedynie była lubuska wytwórnia win, win akurat i to było to, a później powoli pojawili się pasjonaci, czyli tak zwani pozytywnie zakręceni, którzy zajęli się to, tą, tymi sprawami i jak dzisiaj widzimy tego efekty, nie?
Efekty wspaniałe, jak można zobaczyć. Zapraszamy oczywiście wszystkich, którzy chcą być może pierwszy raz albo kolejny raz zaznać i spróbować tego naszego święta.
Tak, oczywiście zapraszamy wszystkich, szczególnie gości, bo mieszkańcy to na co dzień częściej mogą z tego skorzystać. Zapraszamy, oferta jest duża, czyli miasteczko winiarskie, o którym tu mówiliśmy, Winobusy, piwnice winiarskie, spacery komentowane, także jest mnóstwo, że tak powiem, propozycji i należy z nich korzystać. Pogoda nam się, opatrzność nad nami czuwa, dzisiaj chwilę popadało, atmosfera się zmieniła, powietrze jest fajne, a cały tydzień winobrania do korowodu i włącznie z korowodem zapowiada się w bardzo pięknej pogodzie.
Zdzisław Strach, prezes spółki Centrum Biznesu, był naszym gościem. Gratulujemy. Już można chyba na wstępie pogratulować udanej organizacji, przygotowania tego wszystkiego, zapięcia na ostatni guzik, bo tutaj jakby widać też i słychać, jak pan opowiada o tym, że nie ma miejsca tutaj ani na błędy, na żadne, na żadne jakieś takie drobne.
Tak, ale nie chwalmy tego, jak to mówią, dnia przed zachodem słońca. Pracownicy nasi, głównie Centrum Biznesu i Zielonogórskiego Ośrodka Kultury, bo on zapewnia, tutaj nie mówiliśmy o tej stronie duchowej jeszcze dodatkowo, czyli to, co się na tych scenach dzieje, czuwają nad tym, żeby to było no, jakościowo odpowiednie. Natomiast służby nasze, służby państwowe, jak policja, Państwowa Straż Pożarna, Sanepid, czuwają nad tym, żeby też było bezpiecznie, nie? Pod każdym względem. Dlatego yy, poczekajmy, życzmy sobie, żeby ono było fajne, wesołe, radosne, oczywiście bezpieczne. Yy, wesołej zabawy wszystkim życzę i ci, którzy przyjechali, niech doświadczą tego i wracają na kolejne winobrania, które w przyszłości będą.
Nie chwalimy dnia, ale myślę, że nie mamy się o, co, o co bać. Zdzisław Strach, Centrum Biznesu. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję. Dziękuję.
Przystanek Winobranie.
Na program zapraszał Swiss Krono, producent naturalnie wodoodpornych podłóg. Swiss Krono. Dobrze się układa.
Sponsorem audycji był Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Zielonej Górze, operator programu Czyste Powietrze.
Partnerem programu było miasto Zielona Góra, stolica polskiego winiarstwa.